Wypalają się najczęściej ci, którzy nie mają strategii na swój biznes, bo umówmy się, nawet jeżeli trener zostaje z pasji, to na końcu przed nami jest tworzenie własnego biznesu. Jeżeli nie mamy strategii na rozwój biznesu, ale także strategii na działanie z podopiecznymi, no to niestety polegniemy, bo ten rynek się coraz bardziej profesjonalizuje. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku trener powinien zostać specjalistą. Dlatego jeżeli wykonasz te pięć rzeczy, które powiemy sobie za chwilkę, to gwarantuję Ci, że zbudujesz silną i stabilną markę osobistą oraz wizerunek fajnego specjalisty. Skuteczny biznes to wiedza, planowanie i narzędzia, czyli niezależnie jaki biznes prowadzisz, a w tym momencie mówimy o treningu personalnym, to potrzebujemy wiedzę, narzędzia zarówno do działania technicznie z Twoim podopiecznym, ale także do monitorowania, testowania go, tak żeby móc go informować, jakie mamy postępy, bo to nie jest tak, że z ciałem możemy pozwolić sobie na to, że efekt będzie tuż zaraz po terapii. Niestety pewne efekty przychodzą po czasie i dobrze o tym wiesz, że ktoś nie schudnie dziesięć kilo od razu w, po jednym treningu albo nawet po miesiącu. Dlatego też musimy metodycznie określić komuś cele, jakie w danym miesiącu jesteśmy zrealizować w stanie. Następnie przeprowadzić do tego dobre dia- testy diagnostyczne przed i po, tak żeby nasz klient widział efekty, żeby jego motywacja nie spadała, żeby widział, że ten progres idzie. Musi też być nastawiony na to, że pracujemy tutaj z ciałem, więc jest wiele rzeczy, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy pojawi nam się choroba, wesele, czy jakakolwiek inna sytuacja, która zachwieje całą tą równowagę. Dlatego też w tej edukacji musisz go na to przygotować, że to nie jest proces liniowy, ale jak to na wykresie giełdowym powinno iść do przodu. To też są dane dla ciebie, czy w ogóle przyjąłeś dobrą hipotezę, dobre strategie na tą daną osobę, czy być może jest coś, czego nie wiesz. Jeżeli nie masz danych, nie jesteś w stanie kogoś monitorować. Wszystko musi być dobrze ustrukturyzowane, zarówno pod kątem prowadzenia treningu, ale też biznesu, bo w końcu to, co robisz, jest biznesem jednoosobowym, bo jednoosobowym, ale też musisz zadbać o to, żeby stale przychodzili do ciebie podopieczni, żeby oni mieli jakiś proces wejścia oraz prowadzenia oraz także monitorowania ich satysfakcji. To są ważne, bardzo ważne elementy, których nikt na początku ci nie powie, ale jeżeli tego nie wiesz, to nie wiesz, skąd przychodzą twoi podopieczni, dlaczego, co było ich motywacją, jak ich wprowadzić oraz jak zadbać o ich ciągłą satysfakcję, a także o to, żeby cię polecali innym.